Słuchasz właśnie sześćdziesiątego czwartego odcinka podcastu Tuż przy uchu. Ja nazywam się Katarzyna Bieleniewicz, a ten podcast nagrywam dla osób kreatywnych i przedsiębiorczych. Jeżeli interesuje Ciebie rozwój, relacje, mocne strony, talenty, kreatywność i ciekawe rozmowy, zapraszam Ciebie do słuchania tego podcastu. Witajcie. Dzisiaj temat, który chciałam wcześniej poruszyć, temat, który chodzi za mną już od bardzo, bardzo dawna, temat, który też przewija się w trakcie rozmów z moimi gośćmi, do którego bardzo często się odwołuję. Temat wartości. W jaki sposób możemy je odkryć, jak możemy do nich podejść, też co te wartości tak naprawdę nam mogą powiedzieć o nas samych i jaki jest, i w jaki sposób możemy je odkryć. Pierwszym punktem, od którego chciałabym zacząć, to to, w jaki sposób możemy definiować wartości, tak? Wartość sama w sobie oznacza po prostu wszystko to, co jest cenne, godne pożądania, co stanowi nasz cel, cel naszych dążeń, ale też to, w jaki sposób też podchodzimy do wartości, też bardzo mocno wiąże się z nadawaniem rangi różnym rzeczom, tak? Są pewne rzeczy, które są dla nas bardziej wartościowe, dla których mamy większy stosunek, dla nas są, można powiedzieć, że nadajemy im większą rangę niż innym rzeczom, tak? I to też są wartości. Wartość, o której dzisiaj będę chciała mówić, tak, której będziemy też poszukiwać, do której będę Was zachęcać, żebyście na nią się pochylili, odzwierciedla tak naprawdę to, kim jesteśmy, tak? Co dla nas po pierwsze jest istotne, to na bazie czego też chcemy budować nasze życie, nasze wybory, nasze decyzje i też to, co nadaje naszemu życiu sens. Wiem, że też być może wiele osób z Was nie ma określonych swoich wartości albo na przykład nie czuje potrzeby, że to coś cokolwiek wniesie w ich życie, to cokolwiek im da. Więc może kilka słów na początek, zanim jakby przejdę do tematu, w jaki sposób możemy to zrobić, jak możemy do tego podejść. To dlaczego warto te wartości odkryć, tak? Po co nam one są? Pierwszym takim głównym wskaźnikiem tego, co jest naszą wartością, jest po pierwsze tak trochę potraktowanie wartości jako naszych drogowskazów, takich kamieni na naszej drodze, które nam pokazują, w którym kierunku chcemy pójść, w którym kierunku nie. Jaką drogę wybrać, czy iść tą drogą, czy ta droga będzie bardziej zgodna z nami, tak? Więc wartości trochę są takimi strażnikami tego, czy idziemy w dobrym kierunku, tego, czy podążamy zgodnie z sobą, swoimi marzeniami, swoim sumieniem, czy właśnie swoimi wartościami. Dla mnie osobiście wartości są właśnie tym, co pomaga utrzymać odpowiedni kurs, co pomaga nie zbaczać z drogi, co pomaga też jakby wyznaczać te rzeczy, które są dla mnie istotne i podejmować przede wszystkim decyzje, które są zgodnie ze mną. I jeżeli sobie spojrzymy na te wartości, które mamy, do których też bardzo często ja się odwołuję w różnych podcastach, do wartości taką, do wartości takiej na przykład jaką jest rodzina. Też mieliście okazję słuchać wywiadu z Agnieszką, Family Fun by Mom, która ma, <laughs> jak pamiętacie, siódemkę dzieci, jest szczęśliwą mamą, szczęśliwą żoną i domyślam się, że jedną z głównych jej wartości jest rodzina, tak? I też różnego rodzaju decyzje, podejmuje, uwzględniając tą główną wartość, którą, która jest dla niej ważna, podejmując decyzję, biorąc pod uwagę nie tylko swoje własne, prywatne cele, ale też cele innych osób, które ma wokół siebie. Wartości też są istotne w kontekście właśnie podejmowania decyzji. W podejmowaniu decyzji i postępowania w taki, a nie inny sposób. I jeżeli sobie tak popatrzymy na różne wartości, na różnych ludzi, to jeżeli dla kogoś tym, co jest najistotniejsze, jest ryzyko, pieniądze, kariera, prestiż i tego typu rzeczy, czy też luksus, to też inne rzeczy będą go interesować, inną drogę będzie wybierał dla siebie, inne rzeczy będzie kupował na swoje potrzeby, innymi osobami, rzeczami będzie się też otaczał. Jeżeli dla kogoś natomiast wartością główną jest, nie wiem, spokój, bezpieczeństwo, oszczędno-, oszczędność, spokój, bezpieczeństwo, relacje, brak ryzyka, takie, taka przewidywalność, prostota, minimalizm, to też zupełnie inne rzeczy będą w jego zasięgu, innymi rzeczami będzie się otaczał, inne osoby będzie gromadził wokół siebie. Więc to jest też coś takiego, co nam pomaga decydować, tak? Jeżeli znamy nasze wartości, zdecydowanie łatwiej nam jest podjąć decyzję, czy wchodzimy w jakiś temat, czy nie wchodzimy. Czy wchodzimy w jakieś relacje, czy też wycofujemy się, tak? Czy ta osoba jest dobrą osobą do współpracy z nami albo do relacji z nami, czy chcemy zrobić krok dalej, czy niekoniecznie. I też chciałam, żebyście spojrzeli trochę na system wartości jako jednak coś bardzo indywidualnego, coś, co ma taki bardzo mocno osobisty charakter. Na nie też się składa bardzo dużo różnych rzeczy. I czy myślę o zespole, który razem z sobą pracuje, czy o rodzinie, czy o relacjach, czy jakiejś grupie nieformalnej, czy formalnej, w której jesteśmy, to mimo że łączy nas jakiś jeden wspólny cel, tak, jesteśmy skupieni na czymś, czy też nawet wspólne wartości nas łączą jako grupy, nie jako jednostek, to każdy z nas jest inny, tak, wyrósł zupełnie, pochodzi z zupełnie innego domu, innym środowisku się otaczał, ma przede wszystkim też inny zestaw talentów, który też bardzo mocno, jak dla mnie, się łączy z naszymi wartościami. I też tutaj myślę, że istotną rzeczą jest po pierwsze poznać swoje wartości, po drugie poznać wartości osób, które są blisko nas i też uszanować to, że to, co dla nas jest dobre, to, co dla nas jest pierwszym wyborem, to, co dla nas jest ważne, może nie być tak samo ważne dla tej drugiej osoby. Uszanujmy to. Tak samo jak talenty są takim filtrem, przez który widzimy świat, przez który jakby patrzymy na niego, obserwujemy. Tak samo wartości są takim odzwierciedleniem tego, w jaki sposób patrzymy, jakie okulary zakładamy, co jest dla nas ważne, istotne, na co najbardziej zwracamy uwagę, a co pomijamy, tak? Jakie rzeczy są tymi, które jakby wyostrzają nasz wzrok, na nich się koncentrujemy, a które jakby bardziej pomijamy.
To, co dla mnie też było takim dużym odkryciem, jak ja sama pracowałam nad swoimi wartościami i je definiowałam, robiłam jedno z takich ćwiczeń, które polega na wykreślaniu, które też Wam tutaj linkuję, możecie je pobrać. To nie tylko wykreślanie tych wartości, ale też później zdefiniowanie, co tak naprawdę dla mnie znaczy, bo jeżeli sobie wrócimy do tego tematu rodziny, to myślę, że to jest taka, taki temat bardzo mocno uniwersalny, to temat rodziny dla mnie może znaczyć zupełnie coś innego jak dla drugiej osoby, tak? Ta wartość, którą na przykład jest rodzina, objawia się zupełnie w inny sposób, tak? Jeżeli sobie po pierwsze myślimy o tym, o naszych wartościach, które mamy, to, to tak naprawdę warto pierwsze pytanie sobie takie zadać, co to dla mnie oznacza, tak? Czym ta wartość dla mnie jest? W jaki sposób ja ją chcę zdefiniować? Co to znaczy dla mnie, że moją wartością jest rodzina, tak? Czy to znaczy to, że chciałbym inwestować swój czas w rozwój talentów, umiejętności, spełnianie marzeń mojej rodziny i to jest dla mnie taka ważna rzecz. Chciałabym też spędzać czas dobrej jakości, wspierać moją rodzinę, tak? Inwestować w ich rozwój, spełnianie ich hobby, pasji. To jest dla mnie ta rzecz ważna. Też staram się podejmować decyzje, które powodują, że mamy ten czas wspólny dla siebie, tak? Jedną z ważniejszych decyzji dla mnie była zmiana mieszkania z Warszawy, dużego miasta, w którym się urodziłam, w którym się wychowałam, w którym miałam wszystkich przyjaciół, rodzinę, na mniejszą miejscowość, tak? Na Mazurach, gdzie mieszkam już teraz od siedmiu lat. I gdyby wartością moją nie była rodzina, to bym się nie przeprowadziła. Pewnie bym zdecydowała się, że tam mam większą możliwość rozwoju, mam większą niezależność, większy dostęp do fajnych różnych wydarzeń, przyjaciół, znajomych, ale jednak ta wartość rodziny była dla mnie ważna i tutaj zbudowałam sobie też swoje miejsce, w którym jestem przez jakiś czas. Tak samo zobaczcie do was, tak, w jaki sposób ta wartość tak naprawdę jest w was zakorzeniona, czy ona jest wartością, którą rzeczywiście czujecie, czy niekoniecznie. Jeżeli będziecie robić te ćwiczenia, które wam też wrzucam tutaj do pobrania, pomyślcie sobie jeszcze nad jedną rzeczą, tak? Czy ta wartość jest rzeczywiście czymś, co głęboko pragniecie? Czy to wypływa z was, czy niekoniecznie? Bardzo często się mówi o wartościach deklarowanych, a tych rzeczywiście prawdziwych, które mamy w sobie. I warto też poobserwować je, oprócz tego, że je zdefiniujecie, poobserwować, które z nich realnie są czymś dla was istotnych, które z nich realnie widzicie, obserwujecie w swoim działaniu, w swoich wyborach, w tym jak działacie, jak robicie, które z nich są istotne. Jeżeli już mamy nasze wartości i jeszcze dodatkowo do tego mamy nasze talenty, to fajnie sobie zastanowić się, jak moje talenty, które mam, czy one w ogóle łączą się z moimi wartościami. Bo jeżeli tak sobie poobserwujecie, jakie są wasze talenty, jak one mówią o tym, kim wy jesteście, w jaki sposób działacie, jak myślicie, jak podejmujecie decyzje, jak wpływacie na inne osoby, jak budujecie relacje, jak wykonujecie różne działania. Jestem przekonana, że sporo z wartości jest właśnie ukrytych w waszych talentach.
motywacja, takie flow, które powoduje, że lubicie działać w ten, a inny sposób, że pewne zadania są dla was naturalne, spełniacie się w nich, są dla was istotne i bardzo mocno się wiążą z waszymi talentami i te wartości są bardzo mocno powiązane, to zachęcam was właśnie do tego ćwiczenia, żeby zastanowić się, jak moje talenty, który z moich talentów mocno wpływa na moją wartość, tak? Jeżeli wrócę do tematu rodziny, tak? Jeżeli moją wartością jest rodzina, to ja automatycznie widzę, że też naturalną rzeczą tutaj jest empatia, którą wykorzystuję właśnie w pracy nad tą wartością, jaką jest rodzina, czyli czasem skupieniem się na tym, jak ta druga osoba się czuje, pomocy jej, w zrozumieniu ich, jej emocji, pomoc, którą jest po prostu bycie obok, czy też słuchanie, czy rozmowa, czas, który jakby poświęcam też dla, dla tych osób dla mnie ważnych, czy talent taki jak indywidualizacja, czy maksymalista i poważanie, tak razem, czyli też zastanowienie się, jak ja mogę pomóc im rozwijać ich pasję, jak mogę pomagać im rozwijać ich talenty, to, co, jakie rzeczy oni potrzebują, żeby lepiej funkcjonować, tak? Co mogę zainwestować, jakieś zajęcia dodatkowe czy inne rzeczy. Więc tutaj są takie jakby dla mnie jasne odniesienia talenty, a wartości. We wpisie, który dołączony jest do tego podcastu, znajdziecie listę wartości oraz ćwiczenia, o którym Wam wspomniałam. Jakby nie będę go tutaj opisywać, warto je pobrać, wykonać i zastanowić się właśnie, jak Wasze wartości działają, kiedy one mogą być wykorzystane i czy macie szansę, dajecie szansę tym swoim wartościom realizować się w Waszym życiu. Czy może potrzebujecie większej przestrzeni, żeby mogły bardziej poszaleć, mogły zostać mocniej wykorzystane. I tak jak ja sobie tutaj jeszcze teraz myślę o wartości, którą, nad którą ja w tym roku chciałabym bardziej pracować, wartości, którą jest kreatywność, kreatywność, twórczość, to jest coś, co zawsze, od zawsze było w moim życiu, coś, co mi dodaje bardzo mocno energii, co się wiąże z moimi talentami strategicznymi, coś, co bardzo lubię robić. I chciałabym pracować nad tą wartością, między innymi w tym, żeby dodać pewną rutynę, dodać pewne nawyki, które pomogą mi trochę tą kreatywność, taką, która jest czasami bez struktur, bez zaplanowania, działa tak chaotycznie w różnym czasie, jak sinusoida, raz jest jej więcej, raz jest mniej, ustrukturyzować, żeby mocniej wykorzystać tą wartość, tak? I to jest coś, co mi bardzo jest potrzebne na ten moment. I to wartość jest dla mnie jedną z takich wyższych, którą stwierdziłam, że dzięki temu mogę więcej rzeczy tworzyć, więcej rzeczy wypuszczać, mniej gdzieś tam kisić <laughs> jako notatki, wersję szkicu, tylko więcej rzeczy wypuszczać, tak? I, i też pomyślcie u was, jak to jest u was, tak? Jaka wartość w tym roku jest dla was taką najistotniejszą, która ma najwyższy priorytet, tak? Która z nich jest tym, która, która z nich, albo może trzy, które z nich są dla Was na ten moment najważniejsze. I nadajcie tym wartościom, które macie, hierarchię. Zobaczcie, w jaki sposób chcecie je realizować, jak chcecie w najbliższym roku nimi się zająć i co konkretnie zrobić. To tyle ode mnie. To jest taki krótki odcinek. Mam nadzieję, że um, wrócicie do tego tematu, przeczytacie sobie ten wpis, który dla Was przygotowałam. Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie się czymś podzielić, to zapraszam Was do komentarzy pod tym odcinkiem podcastu. Zapraszam Was również na fanpage, na stronę grupy Talenty Gallupa Poznaj, Pokochaj i Wykorzystuj je. Grupy, która powstała jakiś czas temu, którą tak pomalutku, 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 pomalutku prowadzę. Stwierdziłam, że te odcinki, które w tym roku będą się pojawiały, będą przeplatane. Raz będzie odcinek mój solowy, raz będzie odcinek z gościem. Więc tak będę przeplatać te odcinki, dlatego że spojrzałam trochę na statystyki w zeszłym roku i najpopularniejszy odcinek, o dziwo, to był mój odcinek pięć sposobów, jak lepiej poznać siebie. I stwierdziłam, że być może więcej takich odcinków powinno się pojawiać, gdzie jestem tylko ja, gdzie nie ma gościa, kiedy mogę się czymś podzielić, czy też przygotować jakiś temat, który dla Was tutaj przedstawię. Więc będzie troszeczkę więcej mnie w tym podcaście i tematów, które będę chciała z Wami poruszyć. Jeżeli macie własne tematy, własnych gości, którzy uważacie, że pasowaliby do tego podcastu, czy jakieś rzeczy Was intrygują, zapraszam serdecznie. A ja już zapraszam do kolejnego odcinka podcastu, który za dwa tygodnie. Moim gościem będzie ponownie Ewelina Mierzwińska. Tym razem będziemy rozmawiać o organizacji własnej, czasu swoich działań z wykorzystaniem metod coachingowych. Więc zapraszam serdecznie do tego odcinka podcastu i oczywiście, jeżeli macie ochotę zostawić swoje recenzje, gwiazdki, komentarze, inne rzeczy, zapraszam Was do aplikacji, do iTunes, na maila katarzyna małpa bieleniewicz kropka com i wszystkie inne miejsca, które, w których ja jestem, czyli Facebook, Instagram. Pozdrawiam serdecznie, dobrego dnia i do usłyszenia niebawem.